Hej, hej kochani, witam Was cieplutko w następnej części. To jest druga. Mamy tutaj krzyżóweczkę, gdzie te numery są z osiemnastką. Naddrapana. A tu gdzie to jest? Tu w bonusie brakuje tylko literki M. Tu mamy Paradiso z numerkiem 12. Na razie też nic nie ma. I mamy jeszcze eksplozję. I chciałam Wam powiedzieć, że miałam jedną wielką pensję bankiera. <laughs> Zasłoniłam za późno. I tak sobie do kawki chciałam zdrapać, no i wydrapałam stówkę. Także fajnie. Spodobało mi się. No i pójdźmy może od krzyżówki zaczniemy. Mam nadzieję, że coś wpadnie. Trzymajcie kciuki. Wydrapałam, co ja tu wydrapałam? Znaki chyba, zapytania. Mamy F. Nie wiem, czy to będzie widać. Będę musiała przesuwać, czy nie. Sama ślepa jestem, niby okulary mam, ale wiecie, jak to w okularach, tak samo. No, ale F to ja tutaj nie widzę. Albo mam złe okulary. No kurczę, tutaj też nie ma. No nie. <laughs> Wygląda na to, że nie ma, albo ja naprawdę ślepa jestem. Tu jest jeden wyraz, widzę. Jedno słowo. A F dalej nie widzę. Może jak się coś unormuje, to znajdę przypadkiem. Także bardzo przepraszam. O, teraz najlepsza litera, jaka może być. Mamy Y. O, jest nawet. Mamy Y. Tu nie mamy. Tutaj mamy w centymetrze. Później gdzieś jeszcze mamy. Tu nie mamy. Tu mamy w rygorze. Więcej chyba. O, jest. Są dwa. Od. Nawet trzy. No widzicie. Może wpadnie M. <laughs> Mówisz i masz. Proszę. I mamy M. Remiza. No to szukamy M. Także już tu wygraną mamy. Tu mamy M.
Znaczy chyba aż taka ślepa nie jestem, na to wygląda. Centymetr. Odzwyczaiłam się nagrywać. Coś mi to nie wychodzi. Dobra. Jak coś, to nie piszcie mi tam brzydkich komentarzy. Zlitujcie się na starszą panią. M, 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 M. Dobra, nie ma więcej. Teraz mamy P. P, P, P. P, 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 P mamy w porze. Por. Mamy park. Jeszcze gdzieś. Chyba nie widzę. Drugiej mamy tu. I szukamy, szukamy, nie znaleźliśmy. To znaczy ja nie znalazłam. O, mamy w Piotrze. Wszystkich Piotrków pozdrawiam. Piotrków, Piotrusiów. Gdzieś jeszcze mamy P, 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 P. Kurczę, nie widzę. No ale dobra. Teraz tu H. H, H, H. No coś cieniutkie te krzyżówki. Dobrze, że ten bonus jest. Jejku, ja naprawdę jestem ślepa, czy naprawdę nie ma? Bo... Ale numer jest. Zapach. Może gdzieś przeoczyłam. To później sprawdzę. Mamy, o, ale brzydko to podrapałam. Szukamy, o. Pewnie nic nie będzie, jak już jest bonus. O, tu L było. O, mamy por. Mamy, o, tu mamy, o. O, i było H. No, ślepe to ślepe. Dobrze. Gdzieś jeszcze jest? Nie ma. To tutaj. W drugiej O. O, o, o. Nogat. Boa. Bolec. Dobra. Chyba. Teraz mamy rygor. Wybory.
Okno. Bo już więcej nie ma. Ja i tak później, o kurczę, zdrapałam tą kontrolną, ale ja i tak nie wiem, o co tu chodzi, także tylko wam zabawę zepsuję. I co, tylko jedno? No to super, że aż jedno. O, tutaj mamy słówko. N, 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 tu mamy N. O, tu mamy drugie słówko. I tu mamy N. Jakby wpadło K, to by było fajnie. Teraz szukamy N tutaj. Dno. O, tu mamy ten jeden wyraz. O, K nie wpadnie, bo by było za dużo. I cynk. Ok. Przedostatnia to T. T, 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 T. Golgota. Stal. O, nie chcę drapać. List. Tutaj mamy. Tutaj mamy. I tu. Więcej nie ma. Chyba nie ma. Mamy w Piotrze. Edytce. O, wszystko. I co mamy ostatnie? U. No to mamy tu. Mamy tu. No. I tu. Dobrze. Czyli tu zostajemy tylko z porem. G nie było, S nie było, K nie było. Dobrze. I teraz tutaj. No tu w ogóle, a nie jest kulik. Tutaj mamy rdza, neon i standardowo.
Okej. Nie ma, tu mamy udo. Udo, udo, udo i to wszystko. C, Y, G, K, U. A, to jest jeszcze U. Przepraszam. I O było, widzę. I I było. O, czyli mamy raz i dwa. K nie było. D nie było. No dobra, zobaczymy, co tu było. Raz. I co mamy? Trzymajcie kciuki. Dyszka. Dyszka. Zobaczymy, czy coś... A tu chyba B jest. B, B, B. To wy mi napiszecie, bo ja nie wiem, czy na pewno na dyszkę jest B. Ale powiedzmy, że jest. Raz, dwa, bo to będzie się ciągło. Szukamy teraz figi. Mamy tutaj dwie. Bardzo lubię tą zdrapkę. O, i kokosa nie zdrapałam. Teraz zobaczyłam. Tu mamy figę, figę, figę. Mam nadzieję, że nie będzie figa z makiem. I tutaj. Chyba wszystkie. Tak mi się zdawa. Mamy winogronek. Coś mi się chyba drapak tępi. Winogron, winogron. Jeszcze tutaj mamy winogron. Chyba wszystek. I wisienki mamy od razu tu. A co on tak zbuntował się? Wisienki, wisienki i jeszcze jedne tu. I chyba wszystko. Ananasy z naszej klasy. Nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu jest. Jeden aż. Albo ja nie widzę. Banany. Mamy tu, tu, tu i tu. Ok, przedostatni to cytrynka.
Cytrynka, cytrynka i tu mamy cytrynkę. No nie chcę drapać, drapać. Nie mam teraz jak wstać, żeby wziąć drugi. Ciekawe, czy awokado wpadnie. O, co będzie? Proszę, mamy karambolę. Dlatego jej dali dużo, bo nic nie daje. Ale się pomazało. Tu, tu i po wszystkim. Czyli nic nie mamy. Nic sprawdzimy. To tu, czy tu? G, T. Czyli nic nie ma, ok. Dobrze, żeby was nie trzymać, bo już długo was trzymam, tutaj jest mało, ale nic mi się tutaj brakuje tęczy. Tam gdzieś czegoś też brakuje, nie pamiętam termometru. Zobaczymy, co nam się tu trafi. Mamy kotwicę. Tu mamy kotwicę. O, może jakaś fala. Tu mamy kotwicę. Ok. Nutka. Nutka, nutka, nutka. Tu jest. O, jest dyszka, proszę, jest wygrana. Później to sprawdzimy. I tu mamy nutkę. Nutkę, minutkę. Później mamy płetwy. Płetwy, płetwy, płetwy. Gdzie są płetwy? Tu są płetwy. Mi tak długo schodzi, bo ja nie znam. W sensie nie robiłam. Jak robiłam, to rzadko. Chyba wszystkie płetwy. Chyba. Arbuz. Tu jest arbuzik. I muszę się wytężać. Nie ma. I tu jest jeden. Oj, nie widać. Dobrze. Teraz szukamy parasolki, jak to... <coughs> Przepraszam, Lucynka mówi grzybka. Grzybka, grzybka. O, i tu jest jeszcze jeden grzybek.
Chyba wszystko. Tak mnie się zdaje. Wodolot. Gdzieś widziałam, ale nie wiem gdzie. Ojej, jest aż jeden. Albo ja widzę tylko jeden. I ostatni. O, jest następna wygrana, proszę. Termometr. I tu też jest termometr. Ojej. I tu jest termometr. Trzeba będzie to sprawdzić, bo ja sama sobie nie wierzę. To już wszystko, tak? To tu mamy tak. 10, 10, 30 zł. Pięknie. Ja gdzieś nie namieszałam. Ale zaraz ja tu odkryję i wy mi powiecie. N, N, N. Bardzo proszę, kto wie, to mi napisze, czy na pewno 30. Także, kochani, fajnie, bo nie spisały się tylko linie, znaczy owocówka. Tu mamy 10, tu mamy 30, czyli 40, a cały wkład był 25, także myślę, że bardzo fajnie. No i cieszy mnie ta stóweczka. Bardzo fajnie. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za cierpliwość i zapraszam na jeszcze jedną część. Ok, pa, pa!